Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Jerzyk z kanału Świat według Jerzego i dzisiaj powracamy do serii typu Spróbuj się nie zesrać challenge. <clears throat> Od razu przepraszam za mój głos, mam troszkę załamania głosu od wczoraj, ale to podczas gry będę wam tłumaczyć dlaczego. Tylko jeszcze sobie przyciszymy troszkę tą grę, bo nie chcę aż tak bardzo się zesrać, bo jak mam tak te podgłoszone dźwięki, to się trudno, to się szybko po prostu... Udaje mi się po prostu szybko zesrać, o tak powiem. Więc dobrze, dzisiaj bierzemy pod tapet SCP Containment Breach. Bardzo uwielbiam tą grę, od razu mówię, że mniej więcej ją znam. Mniej więcej, teraz doszły jakieś update'y, więc dla mnie to też będzie coś nowego, pewnie jakieś nowe SCP doszło i tak dalej. Jak pewnie zauważyliście, jest nowa jakość mikrofonu, też się z tego cieszę, nie musicie mi pisać. Więc zaczynamy sobie gierkę od razu bez względnego, bez gadania. Seeda damy sobie Jerzyk. Jerzyk, po prostu Jerzyk i zesrałem się. Zesrałem się. Tak jest. No i dobra. Intro, tak jest, chcemy intro zobaczyć. Może coś się zmieniło. Jeżeli będzie na przykład ciemno, to napiszcie mi w komentarzach, że ja to zobaczę w sumie. Ja sam to zobaczę. Ale dobra. Coś się zwiesiło. Dobra, jednak jest już wszystko. Tylko pozwólcie sobie, że sprawdzę, czy aby na pewno wszystko mi się nagrywa. Pozwólcie tylko na chwilę. Czy mi się wszystko nagrywa? Tak, powinno mi się nagrywać. Dobra. A więc dobrze, jesteśmy w celi pierwszej naszej. Co my tu mamy? Oczywiście moje tłumaczenie jest zarąbiste, jak wszyscy doskonale wiemy. No ale tutaj po prostu piszą o tym, kim jesteśmy. Jest napisane o tym, kim jesteśmy.
Control, this is Agent Ulgrin. I need a request to open up cell 311.
A może kupę zrobimy? Nie no, chyba most sensitivity jest dobrze zrobione.
I've got some work for you. That's just follow me. Oh, and by the way, we're authorized to...
Poczekajcie sobie, tylko przyciszę jeszcze gierkę, bo chcę sobie... I sound sobie przyciszymy. Chociaż nie aż tak bardzo, Boże.
I'd recommend not doing anything stupid.
O. I wy i tak będziecie mieli to przyciszone pewnie, bo ja to pewnie jakoś przyciszę.
Attention. Technician Team A3.
Report to decontamination gate 14.
Siema.
4.
A co ty za muzyczkę masz?
Janitorial service.
So, how's it going?
Jakieś rapsy słuchają.
Are you talking to me? Well, yeah, who do you think I'm talking to? This guy here with the punchable face?
Ale on ma dziwną zbroję. Poczekajcie, jeszcze mi się nie podoba ten. O. To sobie przyciszymy i to sobie przyciszymy jeszcze, o tak.
Of course I'm talking to you. Oh, I'm just a little surprised. I think this is the first time you've ever Well, yeah.
Patrzcie, tam idzie nasz kolega. Też pewnie idzie na badania.
It's your first day working here.
Czyż może...
Actually, we've worked together now for about
Nie wiem w sumie, na co on idzie. I chyba wolę się nie interesować, nie chcę dostać kulki w łeb.
This Saturday is your zone.
a year.
Oni tak potrafią.
Area 51, Attica Terra, 2 miles.
Well, we're here. Just get in there and follow all the instructions and, probably be fine.
Zamknij mordę, gościu. Wszyscy doskonale wiemy, co ja mam tu zrobić.
Oh, and by the way,
O, ja tej sekwencji jeszcze nie widziałem. Tego nie było wcześniej, wow. O nie. Ja aż sobie słuchawkę założę. Dobra, czyli spacją ten. Dobra, muszę... Ja nie chcę mrugnąć. Nie chcę mrugnąć. Dobra, mrugnę sobie, bo wiem, że tutaj jest teraz ta scenka.
I don't like this. I've been...
I teraz będę musiał chyba pobiec. Teraz muszę jakoś tak zrobić. Ja muszę teraz wyjść. Muszę teraz wyjść.
Oh, shit. Oh, shit.
O Boże. Dobra, F5 to jest do zapisywania. Dobrze wiedzieć, to sobie od razu zapiszemy. Tutaj będzie... Co będzie tutaj?
Behind you. Oh, shit.
Patrzcie, tutaj jest on. Mrugacz. To on właśnie, to się nazywał mrugacz, bo ja szukałem nazwy dla niego. Dobra. Powinno być wszystko ok. Spróbuję aż tak bardzo nie krzyczeć na tych materiałach, bo nie chcę wam uszów. Właśnie, ciekawe, czy to jest otwarte. Nie, nie otwarte, raczej to nie. Czego ja wymagam? Dobra, mruks F5. O! No tego nie było, tego nie pamiętam w sumie, powiem wam tak szczerze. Więc już coś jest nowego, coś już pozmieniali. Co tu mamy? Pizza Day, czyli oni mają jakieś tutaj, today jest Pizza Day. Fajnie oni tutaj mieli. Powiem wam szczerze, że nawet to laboratorium było takie...
Attention.
Ach, te dźwięki. Ale to jest jeden ze SCP-ków. Zapiszemy sobie. Tutaj mamy na kartę.
Będziemy sobie raczej, będę się starał mrugać przed każdym wejściem. On może być tu w tym. Wiecie co, zamknę sobie tutaj. Krzyki. Okay. Co, krwawie? Boże, ja już myślałem, że krwawie czy coś. Możliwe, tu jest Tesla. O, ty głupia suko. Dobra. Czyli Tesla. Tutaj za Teslą... Misio! Dobra, poczekajcie, bo on chyba... Bo z czego ja wiem? Bo pamiętam dużo z Garry's Moda. No właśnie, ten misio krzyczy. I nas potrafi zabić. No. Bardzo szybko nas potrafi zabić. Dobra. Tam jest ten. Tam jest... Nie możemy tam iść. Bo tam jest ten frajer, jak widzieliście. I w ogóle zmiany, które zmieniły się tutaj na kanale teraz. Jak już mówiłem, nowy mikrofon mamy. Statyw to już wiecie, pop filter. No ale mikrofon to jest taka jedna z najważniejszych zmian. Zobaczmy. Nie no, tutaj nie może być przecież. Chociaż to wiecie, to jest mrugacz. A mrugacz bardzo szybko zapierdziela. O Boże drogi! O! O! Dobra. Coś mnie tutaj zaraz złapie. Czy my idziemy... My chyba idziemy prosto na Łazarza. Nie na Łazarza, tylko na mrugacza. Czy tutaj jest jakieś wejście? Nie ma wejście. Dobra. Ale tutaj jest kolejny ze SCP-ków. I właśnie, tutaj mamy ten. Muszę sobie tylko zobaczyć, 8 minut mamy już odcinka, około. Bo ogólnie teraz zacząłem nagrywać OBS-em. I teraz nie mam już w lewym górnym rogu... O, tutaj mam kartę. Nie mam już napisanego w lewym górnym rogu, ile jest minut odcinka, więc no. Tutaj coś się jeszcze zmieni, bo może coś dodali. Właśnie, co mamy? 939, spoko, zobaczmy, co to jest. 939 to chyba był ten jaszczur, który nie jest... Nie. Który to był 939? Primary looking... Lurin. To jest jakiś człowiek? 939.
Oho. Pan robocik, znaczy pan doktorek. Pan Plagos. A gdzie ta karta była potrzebna? Gdzie ta karta była potrzebna? Safe. Coś tutaj, coś... On jest safe? Myślę, że kiedyś był Euclid. Czy tam Equid. Nie Liquid. 1113. 1123, przepraszam. Już się zesrałem, że on tutaj, że Łazarz mnie już atakuje. Ech, ale dobra, już się zesraliśmy w jednej, już się zesraliśmy. A co tu jest na tym komputerku? A to jest jakiś coś gówno. Ale to jest SCP 100 1123. Czyli to jest Human School, żeby go nie dotykać. Co tu mamy? A no, że jakieś anomalie wywołuje, o tak. Dobra, to wyrzucimy sobie. Nie potrzebujemy tego. 120. No chociaż to bym sobie zachował, bo bym chciał tutaj się dowiedzieć, co to jest. To wiemy. Dobra. No właśnie, ale my przecież będziemy wracać. My się tam wrócimy przecież, tam skąd byliśmy, czyli tam do Tesli się wrócimy. No właśnie, my się do Tesli wrócimy przecież. Tylko że raczej wiem, coś tak przeczuwam, że będziemy musieli jednak tam iść. Że ten frajer się gdzieś tutaj na nas czai, czyli mrugacz. Ale bym se pograł, szczerze wam tak powiem, w Breacha na Garry's Modzie. To mi się nie podoba ta dziura. Więc ja bym w nią nie wchodził. To jest jedyna dziura, w którą nie będę wchodził. Winda! Nie, nie. Chociaż... Ile mam odcinka? 11. Dobra, no poświęcę się, no. Nowa winda jest! Zaraz tu screamer jakiś padnie. Zaraz tu wyjdzie jakiś screamer na mnie. Ja wam mówię. Show yourself. To jest chyba ten 3939. Powiedz, czy nie zobaczy.
Hey, who's there?
Niego trzeba wyminąć. Bo on jest ślepy, ale ma bardzo dobry słuch. I nie wiem, czy on właśnie to on mówi. Nie jestem pewny do końca. Ale on zaraz na mnie może wylecieć. I to mi się w ogóle nie podoba. O, widzicie? Przemieścił się.
Ale on chodzi w kółko tutaj.
Hello? Who's there?
Nie wiem, czy on mówi. Ja nie wiem, gdzie on jest.
Hey, who's there?
Dobra, nie ma go. Uff, dobra. Tutaj będzie kolejny. Mniej więcej to już pamiętam. Sorry, że tak się nie odzywam. Ale... Nie, nie zobaczy mnie. No nie powinien. <laughs> Znaczy, no nie zobaczy mnie, bo jest ślepy, no. Ale ma bardzo dobry słuch, jak już mówiłem, więc no on może mnie w każdej chwili po prostu usłyszeć i może pobiec w tym momencie, może pobiec we mnie. Może pomyśleć sobie, że to jest pora karmienia. O tym akurat, to jest akurat fajny SCP. Tylko nie wiem, czy on nie poszedł. Dobra, idziemy. Tutaj mi się wydaje, że zaraz wyskoczy na mnie Łazarz. Nie wiem, czy tu nawet dodali go tutaj.
It's just somebody else. I thought I lost you for a moment.
Co się stało?
It's just somebody else. Oh, there you are.
Nie rozmawiaj ze mną.
Oh, there you are.
Ja się obawiam.
Oh, there you are.
To może być zły, zły moment na zapisanie się.
I thought I lost you for a moment.
Kurde, ruszyłem się, no. No idź sobie. Dobra, nie powinno być już tutaj kolejnych. Nie wiem, czy on tu wcześniej wyłaził sobie. Ale tutaj będzie ręka, która może nam się później przydać. Ale to dopiero w późniejszych kwestiach.
Troszkę jest tutaj niewidoczna. Czy...
I thought I lost you for a moment there.
O ja pierdolę. Przepraszam za to, że przeklnąłem. Ale... Ja jestem zesrany, no. I wiecie co, ja w tym momencie będę kończył odcinek. No. <laughs> No, w tym momencie będę kończył odcinek. Mam nadzieję, że wam się seria nowa podoba. Mi się podoba. Troszkę strachu. Nie lubię, jak się boję czegoś. No ale lubię SCP. I to jest jedna z nielicznych gier, którą uwielbiam. No więc co, no to będę się z wami teraz w tym momencie żegnał. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jak chcecie więcej, to komentujcie i dajcie lajka. No to co? Hej, hej!